Znasz to uczucie, kiedy siedzisz wieczorem na kanapie, wcale nie jesteś głodna, a mimo to czujesz, że musisz coś zjeść. To tak jakby w środku ciebie coś się wierciło, coś się domagało uwagi. Tak jakby jedzenie miało uspokoić to wiercenie i ten niepokój. Lodówka, szafki z przekąskami działają wtedy jak magnes. Niby wiesz, że tutaj nie chodzi o głód, ale coś cię tam ciągnie, trudno ci się zatrzymać i mimochodem idziesz na poszukiwania. To, co opisałam, nie jest brakiem twojej silnej woli. Twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć. Dziś opowiem ci, jak rozpoznać, kiedy jedzenie staje się emocjonalnym mechanizmem radzenia sobie ze stresem, z napięciem, z frustracją, ze złością, ze smutkiem i co możesz z tym zrobić, żeby w końcu odzyskać spokój. Cześć, mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem i dzisiaj chciałabym Cię zaprosić na odcinek, w którym porozmawiamy sobie o objadaniu się pod wpływem emocji. Zapraszam. Pamiętam bardzo dobrze moment, kiedy dopiero co prawda po latach, ale w końcu dowiedziałam się i dotarło do mnie, że to, co robiłam w przeszłości, nie miało nic wspólnego z głodem albo z chęcią zaspokojenia jakiejś po prostu, wiecie, ochoty na jedzonko. Nagle mi się wszystko spięło do kupy i byłam w stanie zobaczyć, jak z lotu ptaka wszystkie te wieczory, które spędzałam po pracy na wynajmowanej stacji wraz z moim mężem w naszym pokoiku na wygodnym takim czarnym, bujanym fotelu, który miałam od mojej siostry. Ten fotel miał też masaż, taki masażer w środku, można go było podłączyć do prądu. Był z Jyska, pamiętam. Siadałam tam, kładłam sobie na nogi taki niebieski, bardzo mięciutki kocyk, a przede mną był jakiś lak z Ikei, a na nim po prostu uczta. Uczta składająca się z wielu kanapek, przekąsek, kabanosów, parówek, serów, co tylko chcecie. Po tej uczcie było szybkie sprzątanie, wzięcie tych wszystkich naczyń, wyniesienie i wymienienie tego na przekąski snaki, tak byśmy to nazwali. Chipsy, nachosy, chrupki, no i oczywiście słodycze. Każdego dnia wracałam wtedy do domu po bardzo trudnym dniu. No, umówmy się, jak człowiek jest młody i jak pojawia się opcja pierwszych pieniędzy, to myślimy sobie, że jesteśmy niezniszczalni. I godzin w pracy, uczniów, szkół, projektów, prób, zespołów, nagrywania płyty, grania w orkiestrze takiej, srakiej, w mieście obok. Wszystko. Ja zadzwonił telefon, ja mówiłam tak, na wszystko się zgadzałam. 2 razy w tygodniu jeździłam do Gryfina, czyli do mieściny obok i grałam tam na stałe w orkiestrze dętej, jako jedyna kobieta. Ale to akurat w moim starym fachu Zupełna norma, do przyzwyczajenia się. Pracowałam na stałe w dwóch szkołach tutaj na miejscu w Szczecinie i między nimi po prostu podróżowałam <laughs> między jedną a drugą szkołą. Musiałam chodzić, a w jednej szkole miałam taką zasadę, że biorę wszystko na początek, żeby sobie rozkręcić uczniów, renomę, nie wiem jak wam to powiedzieć, żeby stać się osobą kojarzoną w środowisku. Ja też przyjechałam po 3 latach nieobecności w tym mieście, więc trzeba było się na nowo wgryźć w rynek. Biorę wszystko, zgadzam się na wszystko, każdy uczeń mój, każda grupa, wszystkiego się nauczę, wszystko ogarnę i tak dalej. Do tego wszystkiego jeszcze, wiecie, aktywne życie muzyka, czyli jak pojawił się jakiś projekt na horyzoncie, jakaś próba, jakieś nagranie płyty, to ja oczywiście się zgłaszałam. No i gdzieś tam soboty i niedzielę spędzałam, czy to na próbach, czy to w studiu nagraniowym i jakoś to życie się tak toczyło. Toczyło się intensywnie, ale bardzo kochałam to życie, to w ogóle było wspaniałe. Pieniądze tragiczne, uwierzcie mi. Niech was nigdy nie zmyli to, że muzycy w Polsce zarabiają dobrze. Celebryci, ci na samym szczycie, ci, którzy mają kontrakty, płyty i wytwórnie <laughs> i w ogóle wszystko, to na pewno tutaj nie mam co do tego wątpliwości, ale tacy ludzie, którzy próbują wieść normalne życie, a nie w blasku fleszy, to muszą naprawdę się po tych miastach i mieścinach obok najeździć od szkoły do szkoły, od próby na próbę. Zawsze pod koniec dnia byłam napięta. No, dzieciaki potrafią dawać w kość, hałas też towarzyszy człowiekowi w takiej pracy, zwłaszcza jak się prowadzi jakieś umuzykalniające zajęcia dla przedszkolaków, to wiecie jak to jest. I ja nawet się nie zastanawiałam, co się dzieje wieczorem. Ja nawet nie miałam takiego pragnienia, żeby to w ogóle kiedykolwiek zmieniać. Dla mnie to był mój moment resetu. Moment, no taka chwila, gdzie w końcu mogę spędzić czas z moim mężem, jeszcze narzeczonym. W końcu możemy obejrzeć coś naszego, w końcu możemy zjeść nasze jedzonko, w końcu się od tego wszystkiego odetnę. Nie pamiętam, czy ja jadłam w pracy. Czasami mam jakieś takie, wiecie, sceny przed oczami, gdzie wchodzę do Żabki, którą miałam naprzeciwko jednej szkoły i sobie coś tam kupuję, ale czasami kupowałam tam kanapkę, a czasami wielkiego loda Oreo, to wiecie, Oreo kanapka. O Boże, kocham tego loda, wieki go nie jadłam. Nie wiem, czy ja jadłam wtedy te nasze wieczorne kolacje, biesiady, dlatego że chciałam jeść. Nie. Nie dlatego, że byłam głodna. Ja po prostu przez chwilę chciałam nic nie czuć. Poczuć to odcięcie, ten moment puf, ja to tak lubię nazywać, bo chodzimy takie naładowane tymi emocjami, puchniemy jak balony i ten moment, brzydko powiem, ale powiem to z perspektywy osoby, która doświadczyła tego no niejednokrotnie. Ten moment, kiedy już jesteśmy tak objedzone i tak obżarte, to jest takie kurwa, nareszcie. Nareszcie jest to taka ulga, jakbyśmy gdzieś dobiegły, jakbyśmy coś zdobyły.
To w podcaście z Moniką Michalak ja też porównałam do takiego uczucia nicości podobnego, które występuje przy orgazmie i potem znika. I za moment aż trudno się złapać wspomnienia o tym, co przed chwilą było. Tylko że po napadzie, po takim solidnym napchaniu się, kiedy ja czułam to odcięcie, na kilka sekund, potem zalewa nas fala wyrzutów sumienia. Kiedy się coś zdobędzie, kiedy się gdzieś dobiegnie, kiedy osiągnie się orgazm, to nie mamy wyrzutów sumienia. Znaczy, mam nadzieję, że nie macie. Nie miejcie, proszę was. A po przejedzeniu się zawsze wielka fala wyrzutów sumienia i to poczucie, że miało być inaczej, że przecież obiecywałam sobie coś innego. Gdzieś w środku konfrontujemy się z ulgą. Ulgą, że przez moment było ciszej w tej głowie, że przez moment ten balon nie był taki napuchnięty, mogłyśmy go przebić. A potem już przychodzi bardzo znane uczucie rozczarowania. Rozczarowania sobą. I ja pamiętam ten moment, kiedy mi się te klocki ułożyły i kiedy ja w końcu pojęłam, dopiero po latach, że te moje uczty na początku mojego dorosłego życia to był mój wentyl. Wentyl, gdzie ja regularnie z uporem maniaka spuszczałam powietrze ze swojego napuchniętego emocjonalnie balonika. Często mylimy głód fizyczny z emocjonalnym, bo obie te potrzeby odzywają się podobnie, jakimś napięciem, jakimś impulsem, silnym pragnieniem, ale jest między nimi kilka kluczowych różnic, które warto nauczyć się zauważać. I gdybym dzisiaj jeszcze raz była w tamtej sytuacji, siedziała na tej stacji z moim mężem i przyszłoby mi jeść kolację, to chciałabym mieć tę wiedzę, którą Ci dzisiaj przekażę. Głód fizyczny zawsze pojawia się stopniowo. On już wcześniej daje jakieś sygnały. Będzie narastać wraz z upływem czasu. Czujesz burczenie w brzuchu, spadek energii, trudno jest Ci się skupić i to będzie się powolutku w ciągu dnia nasilać. Burczenie będzie bardziej Ci dokuczać, będzie coraz głośniejsze, potem połączy się to jeszcze z takim uczuciem pustki w brzuchu. Każdy posiłek wtedy smakuje dobrze, umówmy się. To jest to, co ja mówię, czyli najlepsza przyprawa w kuchni, jaka istnieje, deficyt kaloryczny. Każdy posiłek będzie nam smakować. Nie mamy konkretnej zachcianki, po prostu wiemy, że potrzebujemy jedzenia. Ale w sumie czy makaron, czy ryż, czy kanapka? Spoko, byleby zaspokoić głód. A głód emocjonalny jest inny. Pojawia się nagle i jest takim impulsem, jakby ktoś po prostu dał ci strzała w twarz. Nagle i z nim nie ma dyskusji. Teraz tutaj, daj jeść, teraz tutaj. Nie obchodzi mnie, co teraz robisz, rzucaj wszystko. Teraz tutaj, bo inaczej będę się czuć z tym źle, że nie jemy.
Ten impuls pojawia się bardzo często w odpowiedzi właśnie na stres, złość, smutek, nudę albo po prostu za duże napięcie i sfrustrowanie ciężkim dniem. Taki głód nie chce czegokolwiek. Jemu nie zaproponujesz, a to może jabłuszko, a może by kolega sobie paprykę przekąsił, albo marchewkę ja mu zaraz obiorę. Nie, w ogóle nie ma takiej opcji. Chcę konkretnego smaku, czekolady, chipsów, czegoś tłustego, słonego, słodkiego, a najlepiej wszystko naraz albo wszystko po sobie w dowolnych konfiguracjach. I kiedy go zaspokoisz, głowa właśnie na chwilę się uspokaja, jest ta nicość. Puf. Przebity balonik, ale ciało wcale się nie czuje lepiej. Bo problemem przecież kuźwa nie był brak jedzenia, nikt tu nawet nie był za bardzo głodny. Tylko brak ukojenia, zaopiekowania się tymi emocjami, zaopiekowania się tymi trudnymi chwilami. To, co może bardzo pomóc, to nauczyć się na pewno zauważać pierwsze sygnały napięcia, zanim jeszcze pojawi się myśl, muszę coś zjeść. U mnie często zaczynało się od takiego niepokoju, trochę przyspieszony oddech, lekki ucisk w klatce piersiowej, gonitwa myśli, tak jakby coś się miało zaraz wydarzyć. Cisza przed burzą, niepokój przed burzą. U innych kobiet, z którymi pracuję na konsultacjach psychodietetycznych, to czasami jest takie napięcie w ciele, że niektórzy mi to opisują jako spięte ciało, spięte mięśnie, a niektóre dziewczyny porównują to do bezsilności, że kojarzy im się to z momentem, jakby były zupełnie bezsilne wobec tego, co się za chwilę wydarzy i wiedzą, że to jest nieuchronne, co się za chwilę wydarzy. Warto wtedy zatrzymać się na chwilę i zapytać siebie, czego ja teraz tak naprawdę potrzebuję. Czy to jest głód, czy to jest reakcja na moje emocje? Czasem odpowiedź będzie brzmiała, że potrzebujesz się do kogoś przytulić, wygadać, wypłakać. Czasem będziesz potrzebowała po prostu odpocząć i mieć pomysł na ten odpoczynek. Kiedy zaczynasz to zauważać, zyskujesz zajebisty wybór, bo możesz w końcu odpowiadać inaczej niż jedzeniem. Wyobraź sobie, Halinko, że ja stworzyłam audioporadnik, gdzie pokazuję osobom objadającym się krok po kroku, jak rozbrajać te mechanizmy, bez żadnych zakazów, diet, planów, bez budowania poczucia winy lub takiego wrażenia, że coś powinnaś albo coś musisz zrobić. Uczysz się tam, w audioporadniku razem ze mną, swojego ciała, swoich reakcji, swojej głowy, tak by jedzenie przestało być narzędziem do ucieczki, a w końcu stało się czymś, co cię wspiera, co cię cieszy, co cię karmi i odżywia. Dla mnie ten moment był przełomowy, kiedy w swoim życiu zaczęłam jeść dla odżywiania się, a nie po to, żeby uciszać swoje problemy lub gasić nudę, która towarzyszyła mi bardzo często. I niezależnie od tego, czy objadasz się pod wpływem emocji, czy twoje objadanie wynika z tego, że popełniasz jakieś błędy żywieniowe, które cię prowadzą do tego objadania, to uwierz mi, ten audioporadnik będzie dla ciebie, bo on jest bardzo, ale to bardzo obszerny. I po to ma formę audioporadnika, żebyśmy mogły się spotykać tak, jak teraz się spotykamy w tym podcaście. W takiej naszej intymnej konfiguracji. Masz mnie najpewniej na słuchawkach, spacerujesz, idziesz gdzieś, podążasz, jedziesz i jesteśmy w tym same. Same możemy sobie teraz o tym pogadać. Ja będę do ciebie gadać, a w tobie będą procesować różne rzeczy, które uruchomię tym swoim gadaniem. I na tym stoi audioporadnik, właśnie na tej idei. Mi się to bardzo podoba, że te cięższe podcasty, te dłuższe treści, te bardziej takie wrażliwe, intymne, mogę ci szeptać do ucha. I ja bardzo lubię w ten sposób przerabiać coś. Lubię słuchać podcastów, lubię słuchać muzyki, właśnie będąc wyłączoną od reszty świata, bo mogę się wtedy skupić na swoich myślach, a ja bardzo to lubię. Chować się tam w sobie w środku i rozgrzebywać, patrzeć, przyglądać się. Jestem nieustannie w jakimś procesie. Dlatego kiedy przyszło mi do głowy stworzyć narzędzie dla osób objadających się, no ja nie widziałam innej opcji. Jakieś kursy, e-booki, dajcie spokój, o kant dupy to rozbić. Audioporadnik. Ja wtedy dopiero poczułam chęć nagrywania i nagrywania i nagrywania bez końca. Tego produktu przez jakiś czas nie było. Nie było go, ponieważ promowanie czegoś tak trudnego to jest rzecz bardzo wymagająca dla twórcy, a ja lubię działać zgodnie z tym, jak czuję i co czuję. I na jakiś czas po prostu schowałam audioporadnik na sklepie u siebie do kieszonki. Żyłam z moją grupą audioporadnikową, która mieści się na WhatsAppie i po jakimś czasie, jak mogłam obserwować, z czym dziewczyny mają problemy, o czym piszą, o czym rozmawiają, z czym przychodzą, zapytałam się ich, co jeszcze. Miałam już pewność, że raczej większość z nich odsłuchała ten audioporadnik, bo minęło sporo czasu od premiery. I dziewczyny zaczęły mi pisać, co jeszcze. O czym by jeszcze posłuchały, co by jeszcze zobaczyły w tym produkcie. Ja dzisiaj, lokując swój produkt, będąc sama dla siebie sponsorem tego odcinka, mówię Ci, że dograłam nowe części. I już od dzisiaj możesz wejść w posiadanie audioporadnika rozbudowanego. Z tymi nowymi częściami, z tą nową aktualizacją, która została stworzona, uszyta na miarę pod użytkowniczki tego audioporadnika. I to wszystko możesz zakupić po starej cenie. Osoby, które już audioporadnik mają, oczywiście otrzymują aktualizację bezpłatnie. Jeżeli chcesz poznać szczegóły tego produktu, poczytać więcej, bo ja bym tak mówię, jeszcze o swoim dziecku to ja bym mogła naprawdę bardzo długo Ci opowiadać.
to leć do opisu, kliknij link i tam się wszystkiego dowiesz. Jeśli dziś usłyszysz w głowie to znajome, muszę coś zjeść. Jeśli wieczorem przyjdzie ta chwila, gdzie będzie narastać w tobie frustracja i zacznie się szukanie, myszkowanie po szafkach, proszę cię, zatrzymaj się na chwilę. Zrób jeden głęboki wdech i zapytaj siebie, czy naprawdę chodzi mi o jedzenie? Czy ja naprawdę jestem głodna? Bo czasem to, czego naprawdę potrzebujesz, nie będzie batonem, tylko chwilą czułości, wypłakania się, zaopiekowania się wolnym czasem, spokoju, oddechu, kąpieli, rozwiązania krzyżówki, przytulenia psa, pogłaskania kota czy ucałowania dzieci na dobranoc. Dziękuję Ci, że byłaś ze mną w tym odcinku i dziękuję, że dałaś mi taką możliwość, żebym ogłosiła powrót audioporadnika. To dla mnie wielka chwila, bardzo wrażliwy moment, moje takie najbardziej intymne dziecko, które powstało, więc serdecznie Ci dziękuję, że mogę z Tobą dzielić się tą radosną nowiną. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak budować zdrową relację z jedzeniem, jak radzić sobie przed napadem, jak radzić sobie po napadzie, to koniecznie zajrzyj do audioporadnika. Link, przypominam, znajdziesz w opisie tego odcinka. I pamiętaj, Ty nie musisz walczyć ze sobą. Nie musisz walczyć ze sobą w ogóle, ale nie musisz też walczyć sama. Wystarczy, że zaczniesz siebie słuchać i pozwól mi pokazać Ci właściwą drogę. Pamiętaj, że ja w tym miejscu byłam i w treściach, które chcę Ci zaoferować, nie znajdziesz takiego coachingowego pierdololo w stylu o, jak chce Ci się jeść, to idź pobiegaj, albo se zjedz jabłko. Nie, nie. Ja byłam w tym miejscu wielokrotnie i miałam takie napady objadania się, o których wstyd mi nawet myśleć, a co dopiero mówić. Ale o tym może innym razem. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.